Au. Au. Mogę z pieskiem?
Szóste urodziny dzisiaj Alusia ma, tak?
Tak!
Super, bąbelek.
Już. Dzisiaj Ola, dzisiaj Ola przyjedzie. Unicorn cake'i siedemdziesiąt sześć. La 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 la. Ła, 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 ła.
Czekaj, czy jakby tata to postawił tu, czy to będzie widać w ogóle?
Teraz mnie nie widzi.
No nie widzi, bo to nie śledzi cię.
Się rusza.
No, tata rusza.
Co? Mówiła.
Mama cię woła.
Okej. Mama, to nie jest to, to nie jest to sałata. Już! Już! Piszłam. Już zrobiłam, co mama chciała.
Tak?
Hmm. Bo chciałam posmakować.
Posmakować musiałaś?
Bardzo.
Dobrze. A co tu brudne?
Bo nie mogłam poczekać.
Okej.
Nie mogłam ani poczekać.
Nie mogłaś się poczekać, się doczekać, tak?
Mhm. Coś tam ten icy. Troszkę. Lik, lik, luk. Lik, luk! Ga, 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 ga. Ha, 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 ha. Ba, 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 ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Bym chciała to dla Sisi dać. No, tak.
Mhm.
Tak jak ja.
Mam.
To daj.
Ale... Mm. Tata, pomożesz? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Super.
Tata, ja to założę dla niej.
Przyjechali, Alunia.
A, Amira?
Trzymaj to.
Amira przyjechała?
Tak.
Okej.
Amila, idź. Idź, Aluś.
Nie wolno.
Otwieraj.
A, otwieraj.
Gdzie się... Tata!
Połóż psa. Postaw psa. Psa postaw.
I tam... Nie, nie, nie.
Hejo.
Kubuś.
Hejo, hejo.
Dobry.
Cześć.
Do widzenia. Już.
Do widzenia. Do widzenia.
Dzień dobry.
Prezenty i do widzenia.
Do widzenia.
Gdzie ty, Ala, uciekłaś? Tu chodź.
Nie!
No chodź, ta tam nagrać chcę trochę cię.
Nie musiałem już.
Chodź. Szybciutko.
Już zrobiłeś jeden filmik.
Cześć.
Jeju, kto tam przyjechał
No idź, Alunia, się przywitaj z
Nie.
dzisiaj?
Kubusiem.
Co to jest, wąż?
Snack dla Ali?
No ja
Naprawdę?
Nie, Lali, to nie, to Kuba ma.
Alicja.
To dla Kuby?
O jest.
Chodź, Kubuś, się to zbierze to.
Pomalutku.
Idź, Aluś, buźki daj. Niech się, się rozbiorą w ogóle.
Poczekaj, ja to muszę się rozebrać. A co to dla mnie prezent?
Nie.
Daj, ja zobaczę, to dla mnie do pracy ja wezmę se.
Ej, nie jest.
Ty, a gdzie moja kartka?
Gdzie zaproszenie nasze? Nie dostaliśmy, pocztą nie
No to widzisz.
No to wyjeżdżamy już.
przyszło.
Nie dałaś, a miało być gotowe.
No, masz.
Powiedz wujek, nie ściemniaj.
Śliczne.
Powiedz, żeby nie ściemniał.
Ja dobrze, ja dobrze pamiętam.
A to już ten prezenty dawać, czy dopiero później?
Wow.
No dawaj!
Później.
W pokoju!
Później! Nie, no.
W pokoju nie będziemy na, na korytarzu.
Mama, to moje urodziny.
Oj, okej.
Później.
A, a bilety są?
Mila, jesteś weterynarzu, się bawi.
Cześć, a ze mną się przywitać?
O jest.
To ja, co?
Będziecie tam się bawić?
Patrz, tata otworzy.
A z babcią?
No cześć, dzień dobry.
No to ja chowam te prezenty na później, tak?
Tak.
No to dobra.
No, kto to przyjechał?
Masz schowaj.
Możesz gdzieś postawić, mama.
Kubuniu, cześć.
Ale ty nie możesz tam zerkać jeszcze.
No nie możesz tam zerkać, dopiero ten.
Chodź, Amila. Się bawimy w weterynarza.
Co chcesz?
Co ty, Kubuś, taki czerwony buty?
Co chcesz?
Weterynarza, zdejmuj buty,
A ja mu nie ściągłem butów?
Tak.
Nie.
zdejmuj buty.
Kurtkę tylko musisz.
Tam postawimy ten Ali prezent,
I to nawet
Dobra, idź.
tam z tyłu.
Wow, wow.
Ola, przynieś jakieś nożyczki albo nóż.
Tak? Nie mam.
Tu masz.
O, już Ala to owaliła, patrzę.
Ja nawet nie wiem, gdzie...
Co waliła?
Batona. Daj ta Ala.
Kubuś?
Co tam masz?
Ja tu wszystkiego.
W brzuch.
Ja tu kitram.
Na w brzuchu napakowane?
Ja tu wszystko kitram.
Co ty tam masz? Myślałem, że taki był... Się najadłaś tak.
Musisz się spytać, czy dziadek ma baterię.
Może są.
Cię nagrywam.
Ja wszystko
Cię
Nie w
kitram.
nagrywam.
pajęku były przecież.
Na YouTube'a nie nadawaj.
Ja cię nagrywam.
Konim.
Cię nagrywam.
Cześć, Sisi, no się przywitaj, Zolo.
Mm.
No.
Ty, łobuziaku. Oj! Nosa mi nie lisz. Oj.
Jej.
Matko, popakują to ja...
Dadzą opaski, nie mogli tego dać na jakieś druty? Co za tępy naród.
I to co?
<laughs> Buraki komuś, tak?
Aucie buraki.
Jeżdżą.
Ojciec, wyłącz już tą kamerę. Nie popisuj się.
Włączę.
Wyłączaj już.
Bo zaraz drugą założę.
Wyłączaj się.
Na, na chest mą.
Wyłącz się. Wyłącz się.
Cicho.
Chyba to chyba nawet i działa.
O, niech trochę postoi.
Co to to jest?
Snake?
Jak to będzie mi działać, Kuba?
Ale ja nie mam baterii.
To ma.
To chyba ma baterię już.
Nie babę baterii.
Czekaj, gdzie się włącza ty?
To Kubuś daj buźki dziadkowi?
Pokaż.
Chodzi.
Tutaj, ten czarny.
Aha. Późno, będzie jeździł.
<laughs> Kuba sam się bo...
Nie wiem, czy tu będzie jeździł. O!
O!
<laughs> Idź do przedpokoju, tam.
Idź tam do korytarza.
Idź tam.
Jak ci go zaraz wcina.
O jak! Snake.
Idź do, tam babcia przestrasz.
Do przodu, Kuba, do przodu, w drugą stronę. O, tam, o. O.
O Boże. Co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Co to jest? A ile baterii do tego idzie?
Baba.
Pewnie sześć.
No spadła pod tym, masz.
Cztery.
No.
Co psino moja?
Nie chcę.
Pokaż.
Mm.
Nie babcia.
No pokaż, dziadek sprawdzi.
Oj. I mi pokaż, nie?
Pokaż, dziadek sprawdzi, czy to jeździ dobrze.
Idzie do
Babcia, ja.
No to idź, ty pacia ja.
To daj. Masz, ojciec wyrzuć.
<laughs> Daję jej, ja idzie do... O, no, no, czekaj, czekaj, czekaj.
Masz. <laughs> Czekaj, czekaj.
Bo po drodze jechałem, o.
O, masz.
O, o jaki. O jak.
Malutki lub batonik.
No.
Hasiu, puść go, chodź. Chodź, mutancie. Hasiu. Ja bym go obciął.
Obcięli mu tylko koło oczu.
Maczy.
Dobrze. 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 Nagrywa cię on.
Ja wiem, że on nagrywa, ja wiem, bo on po kryjomu nagrywa. Ja mu mówię, nie nagrywa, ja to ja jestem i tak w tle.
Ty, w tym. Tam, gdzie był ten wąż, jest taki mała taśma była.
To co?
No to zaklej tam obiektyw.
A zaraz iPhone'a zakleimy.
Była przezroczysta.
Zabieraj mi to. Weź, zabierz mi to z oczu, Boże.
<laughs> Co? Co się stało? Się zepsuło coś? A, już idę.